Za tobą są też eliminacje do Eurowizji w tamtym roku, znaczy w tym roku właściwie to było jeszcze. Tak. Czy ty się nie poddajesz i dalej będziesz tę Eurowizję forsował?
Ja uwielbiam Eurowizję i w ogóle to jest temat, który jest mi niesamowicie bliski, niesamowicie bliski mojemu sercu i z wielką chęcią jak najbardziej. Jeżeli będą preselekcje, z tego co słyszałem, to już są jakieś nabory, można wysyłać piosenki. Ja mam gotowy materiał, myślę, że parę piosenek nadawałoby się idealnie, więc myślę, że zgłoszę jeden utwór. Jeszcze nie wiem, który, jeszcze jest trochę czasu, ale sądzę, że tak.
Ale czy możemy się spodziewać czegoś właśnie w stylu Lovesick?
O, tego nie zdradzę, bo materiał, który nagrywałem przez ostatnie pół roku, jest niesamowicie różnorodny, więc ciężko mi teraz jakkolwiek myśleć o tym, w jakim klimacie byłaby ta piosenka. Mam swego faworyta, ale nie będę nic zdradzał.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kameruje się, cześć, tu Sławomir.
Cześć, tu Kajra.
Moi kochani przeambitni wyciągają z nas takie rzeczy, których my nawet nie chcemy mówić.
Mhm. Nie chcemy, ale jeżeli chcecie usłyszeć, zobaczyć to na własne oczy, to pamiętajcie, że subskrybujcie kanał, ponieważ nie możecie przegapić tych wszystkich niuansów, tych wszystkich ploteczek showbiznesowych.
Tak. Oczywiście. Oczywiście. Ten pan jest tak uroczy, słuchajcie, i tak nie wiadomo kiedy takie trudne pytanie.
Ale czy na pewno? No.
Subskrybujcie, oglądajcie.